Witajcie, widzowie. Dzisiaj wam coś pokażę. Tak, to jest Brawl Stars. Mam go już 6-7 miesięcy. No i pokażę wam dzisiaj moich zadymiarzy. O. Moja Shelly. O. Mam jeszcze to, ale ja wolę Shelly Squad Buster. Nita. Mam z tym rekinem, nie wiem, co to jest. Ryba czy co. I mam pandę. Ja wolę to. Colta mam na maksa. Mam do niego hipercharge'a. Mam do niego takie przebrania. No. Bull. Bullem nie gram często. Ale moim zdaniem Bull jest dobry na zadymę. Brock. Nie cieszę się z tego nowego Brocka, bo brzydki jest. Mam takie i takie przebranie. No i chyba załączę to. O. Nie wiem, no ale co zrobił. Nie. O tak. O. El Primo. Mam niego. I takie. O. Mam o, Mary. Złote i takie. Ale mi się podoba złote, bo to pomarańczowe miałem kilka miesięcy i mi się znudziło, więc wziąłem nowe. Do Poco nie mam. Nie gram nim za często. Na początku im grałem nim. Rosa też ją nie gram często. Na początku ją grałem. O, Jessie gram ją, ale rzadko. Mam takie przebrania. Ale ja wolę to. Trafiłem je z Mega Świni. Dynamike. O, takie. No, takie mam tylko. Trafiłem je z... No widzicie. Tutaj u góry. Napisane dynamiczny Mike. Tik. Tikiem gram. Ale też nie często. 8 bit. Do 8 bita nie mam przebrania, ale chciałbym mieć to. Nie brązowe, tylko to.
O, Rico. Udało mi się na niego uzbierać. Monarcho. I mam jeszcze pana Kurczaka. Kto zna Chuckena, to piszcie w komentarzach. I czy byście chcieli filmy z Brawl Starsa. Wziąłem sobie Kurczaka, bo przypomniał mi się Chucken i Chuckena jeszcze oglądam. Fajny youtuber. Dobra. Do niego mam takie przebrania, ale chciałbym przebranie skrzynki. Ale nie ma. Już nie będzie. Dobra, Penny. No Penny też nic nie mam. Karl, o, takie mam. I takie. To dzisiaj właśnie trafiłem. To przebranie grałem. Jackie, o, to przebranie trafiłem, ale dawno. 2 miesiące temu. Nie gram jakoś za często. Gus. No a, do Gusa nie mam. Bo też nie mam. Ems? Mam to. Innych nie mam. Stu. Do Stu mam takie. I nie, i chyba nie chciałbym innego. <clears throat> Do Piper. Piper. A, dobra, niebieskie jest normalne. Do Piper chciałbym to. O. Na Piperce mam 17 rangę. No i Frank. Mam hipercharge'a do niego, dzisiaj sobie kupiłem. Zrobiłem. A i przebrań nie mam jakoś. Mam jedno to. A jakie bym chciał? Takie. Takie chciałbym. B. To B nie mam. Też nią nie gram. O, Nani. Do Nani nie mam. Hypercharge do Edgara. Mój pierwszy. Takie mam. A chciałbym mieć takie. A na sam koniec wam pokażę. Takie chciałbym mieć lub robota, ale zielonego. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Jak on by wyglądał. Grifa, do Grifa nie mam. Loli też. O, to sama mam. To sama mam takie. O, Pearl. Pearl jest na moje dobry, na zadymę, ale chciałbym do niego przybranie takiego statku zielonego. Larry i Lawrie to chciałbym mieć. To zglitchowane? Ale też to jest spoko. Czemu ja mogę ruszać czerwonym, a niebieskim, nie? Hej. Dobra, lecimy dalej. Better. Nie mam. Mortis. Do Mortisa nie mam? Aha. Myślałem, że mam jakieś. O, do Max mam. Niebieskie. Niebieskie mam do Max. Do Baza. Udało mi się zdobyć Godzillę. No i mam. I tylko muszę kupić sobie Hypercharge'a, ale nie chce mi się zbierać, bo wolę ulepszać. A i mam takie, no. To było moje pierwsze przebranie.
O, Otisa. Powiem wam, Otisa u mnie w klasie każdy by chciał go mieć. A jak go trafiłem, jak miałem 2000 pucharków, czajcie? 2000. I miałem już Otisa. O, Dogus. Trafiłem go też. Dobry. Lili. Nie gram ją za często. O, do Spike'a mam takie przebranie. Tylko takie. Do Leona, o, mam kota. Trafiłem go. Sandy trafiłem kiedyś, ale dawno, dawno temu. O, i Cordeliusa trafiłem. O Jezu, z 100 star dropów legendarnych. Nie legendarnych. Zwykłych, no. I sobie kupiłem to przebranie. To jest spoko też. W ogóle wszystkie przebrania mi się podobają. Oprócz tego żółtego i złotego, jak jest. O, no i Draco. No Draco mam tak. To oto moje zadymiarze. Oto moi zadymiarze. Tu jestem na 25. Nie mam niestety. No. No Jezu. Karnety. Zbieram na niego. Mogę przełączyć na Tarę, Pana P i Gina. Zbieram na Brona. No. W sklepie. O, dzisiaj w sklepie były dwa darmowe megaboxy, więc jak to oglądacie, to zaraz możecie wejść. No i je odebrać. Tutaj mam, tak? O. No. Tu jestem pucharki. 12 tysięcy, 12 814. Oto jestem ja. No Cordelius mój ulubiony. No. Próbowałem wbić na nim 20 rangę, ale coś mi nie idzie. <laughs> Bo wygrywam i przegrywam. No. A, właśnie, miałem wam pokazać tego Edgara. O. Gdzie? O, Edgar. Takie chciałbym przebranie. Takie zielonego robota lub właśnie to. Ale to jest też spoko. To przebranie, które mam. No, to słuchajcie, możecie mi w komentarzach napisać, jak się nazywacie. Ja wam tu pokazuję mój kod ID. Czekaj, co? Aha, to teraz się wpisuje. Czekaj, co? Nie wiem. Możecie mi napisać, jak się nazywacie w Brawl Starsie.
Kod możecie zeskanować. Daję wam 10 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koniec. Mieliście czas. Możecie sobie też ten filmik zatrzymać i zeskanować. Tu mam drugą. W to akurat nie gram. Rzadko co gram. Bardzo, bardzo rzadko. No i ten. Jak chcecie więcej filmów z Brawl Starsa, to piszcie mi w komentarzach. No i nie zapominajcie subskrybować tego kanału Szymonox13. No i to wszystko. Zostawcie lajka, subika. No i papa. Nita się właśnie z wami żegna. Albo nie wiem kto. Piszcie, kto jest waszym ulubionym też zadymiarzem. A ja wam odpowiem. W shortcie mi możecie napisać, bo dzisiaj jeszcze wpadnie shorts. Dobra, nara, hej. Nita, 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 mówi wam pa pa.